Mamy w szkole siedem kierunków kształcenia. W tej chwili w ofercie mamy technika ekonomista, technika handlowca, technika rachunkowości, technika logistyka, technika spedytora, technika reklamy i technika grafiki i poligrafii cyfrowej. Mówię w tej chwili, ponieważ to się zmienia dynamicznie, ponieważ reagujemy szybko na zmiany na rynku pracy. Dodatkowo profil technik spedytor ma rozszerzone godziny z przygotowania mundurowego w porozumieniu z Wielkopolską Policją i Strażą Pożarną. Każdy z tych kierunków ma dwumiesięczne praktyki na, w trzeciej i czwartej klasie w przedsiębiorstwach albo w kraju, albo za granicą. Dbamy o to, żeby były jak najwyższej jakości. W szkole oczywiście mamy bardzo dobrze wyposażone pracownie, ale już o szczegółach kształcenia to na pewno opowiedzą Wam uczniowie i nauczyciele.